Wykaż, że dla każdej liczby rzeczywistej a i każdej liczby rzeczywistej b spełniona jest nierówność. I lewa strona tej nierówności to jest b razy pięć b odjąć cztery a dodać a kwadrat. To jest równe po pomnożeniu pięć b kwadrat odjąć cztery a b dodać a kwadrat. Jeżeli chciałbym mieć wzór skróconego mnożenia, to tu musiałbym mieć cztery b kwadrat, czyli jedno b kwadrat zostawiam, plus cztery b kwadrat odjąć cztery a b dodać a kwadrat, b kwadrat i tutaj jest wzór skróconego mnożenia dwa b odjąć a do kwadratu. B kwadrat dla dowolnego b rzeczywistego na pewno jest nieujemne. dwa b minus a nie wiadomo jakie jest, ale po podniesieniu do kwadratu, do, do kwadratu na pewno jest nieujemne. Jeżeli dodam dwie liczby nieujemne, wynik jest nieujemny, większy równy zero, co należało wykazać.